Witam. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić własną stronę WWW. Wchodzimy na stronę rushtide.com. Klikamy Load Create New Design. Powstaje nam łatwa strona, którą możemy edytować. W każdym razie wybieramy Random Layout lub Random Design. Ja wybieram button. Butony jakie mają być. Zmieniamy na przykład na taki kolorek i nam powstaje takie butony, jak najedziemy. Footer, czyli stopka na dole. Używamy gradientu, jaki ma być. Teraz wybieramy gradient, żeby wymienić jakość odbicia. Używamy jakiejś tekstury. Powstaje nam takie. Klikamy na header. Klikamy tekstura. Zmieniamy kolor na taki sam jak tam, czyli czerwony. O taki. Czyli taki o. Gradient ten sam. Strona wygląda jak tamta. Wpisujemy nazwa strony, na przykład test. I to. To jakieś krótkie. Dobrze. Wybierzemy menu. Wybieramy jak chcemy, na przykład ustawiamy taki kolor tekst, gradient jaki ma być. Polecam biały. Active na żółto możemy. Spójrzcie teraz. To wygląda jak tak. Żeby pobrać tą stronę, trzeba kliknąć Download lub możemy wybrać Layout. Możemy zrobić więcej. Tylko header to jest samo. One column, jedna kolumna, czyli powstanie nam taka strona. Klikamy Download, wybieramy jakie chcemy, WordPress Theme i HTML Web Page. Klikamy tutaj. Ja pobierać nie będę, bo ja nie muszę. Pozdrawiam, TheStawik.